No, dzisiejszy dzień tradycyjnie obchodzony jest jako Dzień Matki. Co prawda organizatorki tutaj, którymi były nauczyciele z naszej szkoły, pani Wrońska i pani Górska, przygotowały taką uroczystość jednocześnie i dla naszych mam, i dla ojców. Uroczystość ta dzisiejsza została również współorganizowana przy współudziale Klubu Seniora, który bardzo prężnie działa. Tutaj są panie, które w tym klubie seniora działają, między innymi pani Maria Ebertowska, która jest tutaj szefową w bibliotece, oraz pani Ela Tomaszewska. To są jedne z przedstawicielek tego klubu seniora. Ponadto chciałbym również powiedzieć, że tu na dzisiejszą uroczystość przybyły również nie tylko mamy naszych uczniów, ale również i mamy naszych mam, czyli babcie. Dzieci przygotowały część artystyczną, która była urozmaicona piosenkami i wierszami. Ponadto odbyło się kilka, przedstawiły dzieci kilka scenek humorystycznych i rodzice się wspaniale bawimy. Rodzice częstują się ciasteczkami i kawką. Również przygotowali, ja też nawet dostałem taki krawat przygotowany przez nasze dzieci. To były przygotowane krawaty oczywiście dla ojców, a mamy dostały piękne takie zrobione na zajęciach w szkole bransoletki. Jest to tego typu impreza, która ma między innymi i na celu integrację środowiska lokalnego, gdzie czują się wszyscy tutaj jak jedna wielka rodzina i przyczynia się to, mówię jeszcze raz, do integracji i do jakiegoś zacieśnienia więzi między mieszkańcami.